To jest najważniejsze.
I tu to jest temat, słuchajcie, jeżeli chodzi o śmierć Sikorskiego.
Nigdy się nie zapomnę.
Wiecie o tym, że Sikorski i Anders byli ze sobą bardzo skonfliktowani. Sikorski chciał Polskę wyzwalać najkrótszą drogą, czyli nawet za pomocą Sowietów, a Anders nie. Sikorski był Piłsudczykiem, a Anders był watykanistą. I powstaje coś takiego jak akcja Most jeden i właśnie wynikiem tej akcji Most jest śmierć generała Sikorskiego. Polski rząd wtedy był skłócony, nie było żadnej jedności narodowej. Jak ktoś mi pierdzieli, że Sikorski z Andersem, oni się kochali, to jest tak samo jak teraz Tusk z Kaczyńskim. Można to do tego porównać.
Z którym Kaczyńskim?
Proszę?
Bo z Lechem się podobno kochają już.
No to tam wiesz, tylko to jest...
Dwóch już nie ma.
No. Także słuchajcie, to jest właśnie taka miłość. I słuchajcie, w czterdziestym pierwszym roku, kiedy Sikorski właśnie dostaje od Rosjan, spotyka się z Rosjanami, dostaje część akt dotyczących, yy, można powiedzieć, nawet tego, jak to się mówi, zbrodni katyńskiej.
Jest dobrze. Od Rosjan?
Tak, dostaje. Marcinkiewicz w tym momencie praktycznie wydaje wyrok śmierci na Sikorskiego. Bo to był wstęp, bo chcieli się układać. Armia polska nie miała prawa wyjść wtedy z Rosji. Nie mogli wyjść, bo oni byli potrzebni wtedy w Rosji. To nie jest prawda, że to była największa gehenna, największa tułaczka. Największa tułaczka i gehenna tych ludzi zaczyna się dopiero w Syrii, w Libii i w Egipcie. Bo pierwsza armia Wojska Polskiego, tą, którą wyprowadza Anders do Syrii, słuchajcie, ona praktycznie tam umiera na dezynterię, umiera na innego, innego rodzaju choroby. Te kobiety i dzieci, które jadą w ślad za tymi żołnierzami, zostają w pewnym momencie pozostawione w arabskich wioskach. A my jedziemy tylko po to, do Syrii, do Egiptu, jedziemy pilnować brytyjskich interesów. Polacy, polska armia walczy z Francuzami, słuchajcie. Dlaczego o tym się nie mówi, dlaczego o tym się nie pisze?